Gdzie jest Bingo?
Bingo! Bingo! Gdzie ty jesteś? A, nigdzie nie mogę znaleźć Bingo. Może ukryła się pod stołem? Nie, pod stołem jej nie ma. Bingo! Hej, córcia, widziałaś może Bingo?
Nie.
Na 100%?
Tak.
Dlaczego zachowujesz się podejrzanie?
Wcale, że nie.
Właśnie, że tak. Twoje zachowanie jest podejrzane. Czy powinienem o czymś wiedzieć?
Nie.
Okej. Może twoja mama wie. Mam na ciebie oko, mnie nic nie umknie, wiesz? Hej, mama, widziałaś Bingo? Szukałem już chyba wszędzie.
Oj, <laughs> nie, niestety, nie było tutaj Bingo. Przysięgam.
Ty też się dziwnie zachowujesz. O co w tym wszystkim chodzi? Czemu wszyscy zachowują się podejrzanie? Bingo! Bingo! Nie, no to niedorzeczne. Czy ja kiedykolwiek znajdę... Bingo!
Jeszcze raz!
Wersja polska, Ajuno Polska. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Hanna Malarowska.